No więc dzisiaj jest Wigilia, jak nagrywam po to, żeby uwiecznić, bo zaraz, wiecie, będzie na ziemi pewnie ta choinka z tymi bombkami. No więc choinka za 200 zł. No a ja się ubieram i... No i co, idziemy jeździć, nie? Jest godzina, która? W pół do 12, 11:15. Sklepy są zamknięte, większość będzie rzeczy zamknięta, więc... No.
Chyba.
Nie.
Ale zobacz, no to nie jest nasz fiech.
Nie, włożyłem rękę w O, widzisz?
Ale no mówię, no musiała być jakaś dziura, przecież no w dwóch miejscach by się porwała, jakby zaczepiło coś. O Boże, Kacper, <laughs> przestań, no, nie wkładaj tej ręki.
To niezła kieszeń. No więc wpadło mi pierwsze. Dosłownie 5 sekund po zalogowaniu się. 32 zł za 5 km, słuchajcie. Z McDonalda. Mamy godzinę 11:40. Jest kurewsko kurwa zimno. Dlatego, że jest temperatura na minusie i wieje jeszcze. Dobry, dobry. 34 Uber.
Dzień dobry, mogę pan pokazać? I właśnie mam jeszcze takiego zamówienia. Może się na mnie skoczyło. 34. Jest pan pewien, że adres jest prawidłowy? Wielicka. Dziwnie.
A, dzień dobry, pan ma Glovo?
Nie, to jest Uber.
New message from Marian S.
Aha. <laughs> Robi się to zamówienie jakby co, bo klient do mnie pisze, bo aha, dobra.
A co tam?
Drugi raz ten przydziela innego kuriera, nie? I się zastanawia, o co chodzi.
No chyba wiesz co, bo to było wydane, nie? Nie wiem, czy to coś no.
A, to ktoś zajebał.
Dobra, potwierdzić, dzięki.
Mhm. Ktoś ukradł to zamówienie. Nieładnie. Klient już się tutaj niecierpliwi, się pyta, co się dzieje. No ale mu napisałem, że jakiś baran ukradł. Postaramy się dowieść to szybko, bo tam chłop pewnie głodny siedzi, biedny. Postaramy się zrobić ekspresową dostawę. Ja szczerze mówiąc, ja jestem zaskoczony, że tak szybko mi to zamówienie wpadło. Jakby ktoś by się zastanawiał, jak było kiedyś, no to zapraszam, tam jest jeden albo dwa filmy. Ale chyba jeden. Z Wigilii oczywiście, bo z pierwszego dnia świąt też jest jeden. Więc jedziemy szybciutko. No, mrozi ładnie. Fajna jest pogoda, ten wiatr, kurczę, jest mocno nieprzyjemny, ale to tylko dlatego, że nie mam żadnych gogli, okularów ani kominiarki na twarz. Gdybym był ubrany w to, to byłoby zajebiście. W ogóle jak się okazuje, to chyba tylko Stuart jest zamknięty, bo Wolt jest do 18 dzisiaj czynny jednak. Wydaje mi się, że pierwsza komunikacja była taka, że ma być zamknięte w Krakowie, ale chyba się potem poprawili, bo Wrocław miał być otwarty, Kraków miał być zamknięty, nie? Pusto na drogach.
Pierwszy kurier spotkany. Chyba pineska jest nawet w dobrym miejscu pod klatką zaznaczona. Nie, nie jest. Miałem być 15 minut, jestem w 10. Powinno być jeszcze ciepłe. No i dobra, 32 zł zrobione w 20 minut. I teraz nic przez następną godzinę pewnie. <laughs> No zobaczymy, może nie będzie tak źle. Bo Uber na razie coś tam pokazuje. Max Premium Burger, że się świeci. Dobra, załączmy Wolta, zobaczymy, co Wolt nam tutaj będzie oferował. Jeszcze jest w sumie Bolt Food, nie? Bolt Food też powinien działać. Ale dlatego taka stawka była, bo po prostu ktoś ukradł to zamówienie i Uberowi zależało na szybkim dowiezieniu tego. Więc dlatego 32 zł było, a nie 15, najprawdopodobniej. W ogóle też piszecie mi, że wasze rękawiczki nie działają na telefonie, nie? Ja bym chciał tylko tak zaznaczyć, że ja nie kupuję jakichś rękawiczek specjalnych na telefon. To są zwykłe rękawiczki po prostu. I one na początku, jak je założycie, jak je zakładam, no to też nie działają. Dopiero potem, jak one się zagrzeją od moich dłoni, zaczynają działać na telefonie, no bo no ekran jest ciepłoczuły chyba, z tego co pamiętam, tak? W sensie dotykowy. A tego Bolta damy na wierzch, bo Bolt nie lubi być na dole, pod spodem. <laughs> Musi być na górze, żeby zamówienie się pojawiło. Za ile to kurwa? Za 12 zł brutto? Co ty pierdolisz w ogóle? No dobra, wezmę 100. Kurwa, zamówienie 3 km za 9 zł netto chyba. Generalnie, jeżeli się zawsze zastanawiacie, to generalnie polecałbym zostać w domu, nie? No chyba, że naprawdę, bo ja też to mówiłem na którymś filmie, jeżeli nienawidzicie świąt i w ogóle nie chcecie siedzieć z kimś, a nie macie co ze sobą zrobić czy coś, no to jednak polecam sobie wyjść, nie? Macie zajęcie, trochę groszaków wpadnie zawsze, nie? Głowa będzie spokojniejsza. Dla takich osób, no to myślę, że to jak znalazł. No ale tak ogólnie, jeżeli macie normalne święta w chacie, no to nie ma co, myślę. Czekaj, gdzie jest to sushi? Bo tu jest 19 już. Prezenty. A, to jest to sushi. <laughs> Tu gdzie są prezenty. Dobra. To jest DA.
Jeszcze mam 13 minut, ale będzie w 5 gotowe.
A, no to fajnie, super.
Bardzo proszę.
Dobra, dzięki.
Do widzenia. Przez Starowiślną. No, nie ma ruchu dużego, to se możemy pojechać. Albo zaraz nigdzie nie pojedziemy. No jeszcze parę dni musisz wytrzymać, musisz pojeździć jeszcze trochę, zanim serwis będzie. Kurwa, zamówienie za 8 zł, no bo ja po prostu w to nie wierzę, nie? Nie będę się pchał na tą kładkę, bo stąd nie ma wjazdu na nią normalnego. Więc ja wolę już sobie Starowiślną normalnie pojechać, niż się cofać tam o do tej rampy, kurwa. Bez sensu. Zaraz go pierdolnie, nie? I tak i tak ma czerwone, więc... No nie wiem. A ten ani ręki nie wystawi nic, kurwa, ja pierdolę, dramat. Oboje siebie warci. <laughs> Więc na Wigilię dostaliśmy chociaż minusową temperaturę i suche, no i żeby sucho było, nie? Chociaż tyle. Coś tam w śnieżku popaduje, pojedynczego. Nie jest najgorzej. Mógł być deszcz, mogło lać. No i które trzecie piętro, w sensie... Którędy? A, tu jest, dobra. Be happy, additional note. W sensie... Czy mam to... Aha, jest winda. Aha, ja idę sobie tak. Dobra. Czy jest to wymaganie tego, abym był uśmiechnięty przy dostawie? Tak? O to chodzi? A, nie, tak się nazywa. To będzie na drzwiach napisane chyba. <laughs> A, okej. Here you go. Thank you, bye. Dobra, włączamy wszystko z powrotem. Więc no mamy jakieś 40 w godzinę. Dosyć wysokim nakładem sił, bo dosyć szybko jechałem. Więc gdybym normalnie jechał, to bym nie zarobił tyle. Te żabki są otwarte. No tak, bo że żabki to jest punkt gastronomiczny, poczta. Jeszcze brakuje im, żeby węże sprzedawali jakieś i inne chuje muje. <laughs> 8,50 za 2 km, 4 za kilometr. Świętego Filipa. Git. Wezmę sobie to. Kurwa. Wylogowywałem się i mi wpadło. A, nie mogę odrzucić, tak? Dobra, okej. Nagramy, będzie na Facebookach. Okej. Prawdopodobnie nie mogę odrzucić dlatego, bo system widzi, że jestem wylogowany, ale nie widział w momencie przydzielania zamówienia. No i teraz jest ciekawe, ile czasu to będzie tam wisieć w ten sposób. Gdzie te burgery, kurwa, były? Dobry. 0A. Dzięki.
Na razie. Ale świątecznie tam. Tak amerykańsko. <laughs> Długa 14. Karlen. Karlen. Tak się to czyta? No to dalej wisi, okej. Jezus. No, jestem wylogowany, więc w sumie nie powinno mi się to zamówienie wrzucić do odrzuconych zamówień, do tego wskaźnika. Mogłem sobie chociaż świątecznie jakieś dzwoneczki założyć na ten rower, żeby dzwonił, jakbym jechał. Ty, to jest kurwa pomysł. No, za późno pomyślałem o tym. Puste skrzyżowanie, no niesamowite. Oho. Oho. Nie, dopiero teraz godzina minie, jak ja to dostarczę. Bo jest 34. A ja wyjechałem za 20, więc będzie więcej. Ha, a tutaj windy nie ma i mam zapierdalać na piąte. No dobra. Dzięki. No więc co, póki co Uber daje coś konkretnego, tego Wolta znowu załączę. Ja wyszedłem w ogóle na głodnego jeździć, nie? Żeby zeżreć to, co zostało zrobione. <laughs> Wolt nic. Dobra, to włączmy Bolta jeszcze. W sumie wiecie co? Ja to bym sobie chyba pizzę opierdolił, a nie bigos jakiś. <laughs> Kiermasz, kolędowanie, warsztaty, koncerty, taniec, wódka. Nie ma. Kurde, no nie, zrobiłem 3 zamówienia i kompletnie nic się nie dzieje, a jest zimno, więc ja nie chcę stać w miejscu. Mógłbym pójść po kawę do Żabki w sumie, nie? I sobie wywołać to zamówienie. A kawę to ja sobie w domu wypiję. Aha, no tak, rok temu w Wigilię to ja taksówką jeździłem. Się tak zastanawiam, co ja kurwa robiłem? A ja przeprowadzkę robiłem taksówką. <laughs> Spoko. Nie ma co robić, widzowie. Żadnej patoli, nic. Nudy jak cholera. <laughs> No ale inni kurierzy jeżdżą z tego co widzę. Tylko ja jeżdżę na pusto. No kurwa, ile ich tu? Jeden, drugi.
Siema, siema. Tu wszystko zamknięte na przykład, nie? Primo, Wietnam. Też ten Wietnam chyba... Nie, to też te zamknięte. No nie, no tutaj wszystko pozamykane z tej strony, nie? Co tu robić, widzowie? Wolt pokazuje heatmapę na Kazimierzu, na Nadwiślańskiej i w centrum. Bo Uber pokazuje z kolei Ruczaj, Zakopiankę, no i niby rynek, ale ja na rynku byłem. O, dostałem napiwek chyba. Pewnie od tego pierwszego gościa, nie? Ta, <laughs> dzięki. Dostałem napiweczek 7,82 od tego gościa, gdzie jechałem szybko. Widzicie? Aha, to są ławeczki, a tu jest ten. Zjazd śmieszny. Ale mnie wybiło na przednie. Przejadę się jeszcze na ten Kazimierz. Jak nic nie fanie, to spierdalam do domu, bo to jest bez sensu, nie? Ja tu stoję i marznę. Temperatura odczuwalna to jest minus 12 stopni, tak by the way, jak się okazuje z pomiarów różnych, przez ten wiatr, nie? Ten dźwięk lubię. Żadnego napierdalania, nic, żadnego skrzypienia, tylko opony i działające zawieszenie. To jest naprawdę miód na moje uszy. Tam gdzie niegdzie łańcuch się obił, ale... No początek był dobry, nie? Mamy półtorej godziny. Nie ma za bardzo sensu, żebym ja się tu szwendał, kurde. Z tego co widzę. Morda mi zaraz odmarznie. Ci stoją, też nie mają roboty. No nie no, bez sensu, bez sensu, widzowie. No więc chyba będę zawracał. Mam nadzieję, że tyle wam chociaż starczy. <laughs>